Witam. E, przyszedł czas kolej na garaż. E, jak wiecie, co się dzieje w garażach, tak jak się kończy budowę, to tak samo wyglądało to u mnie. No ale już wysprzątałem tu wszystko. Pomalowałem ściany przedwczoraj chyba. Czy wczoraj kończyłem. Mm, taką farbą e, na raz, którą się maluje raz i nie trzeba poprawiać. Bardzo rzadko, kiedy drugi raz potrzebuję powtórki. Pomyślałem też sobie, że pokażę Wam, jak kryje farba, mm, dobra farba na jeden raz. E, przy okazji, jak ten podłogę będę robił, bo wiadomo, że trzeba było najpierw zrobić ściany, a teraz będziemy zaraz zajmowali się podłogą. Tu jeszcze mamy trochę do skończenia. Specjalnie pokażę Wam właśnie to, jak kryje dobra farba. Tu, farba. Tu jest ściana z płyty gipskarton, oczywiście poszpachlowana tylko na dwa razy. To jest garaż, ja tutaj się tam strasznie nie starałem, aż super. I jest tylko zagruntowana gruntem bezbarwnym. Farba, yy, zaraz Wam pokażę też w jakim wiaderku, nie będę mówił nazwy tu na filmie, bo potem mnie YouTube męczy, że reklamuję coś za darmo. Wałeczek już namoczony i popatrzcie, jak to wygląda malowanie na jeden raz. Koniec. Raz pomalowane i tutaj już nie trzeba poprawiać. To ma do siebie farba dobra. No i teraz czeka mnie podłoga. Ja tutaj y, zrobię trochę inaczej, jak większość ludzi robi, y, bo no, większość ludzi kładzie gres lub jakąś terakotę. Y, u mnie też taki był plan pierwszy, że położę tutaj jakiś gres, najtańszy z marketu, y, taki techniczny po piętnaście złotych za metr, czy tam jakby był w promocji, to może jeszcze jakiś tańszy. Ze względu na to, że to zupełnie nie ma różnicy, chodzi tylko, czy on jest ładny, czy brzydki, tylko po to, żeby było po prostu lepiej posprzątać, czy tam zetrzeć wodę z tego samochodu, jak trochę naleci. O ile kiedykolwiek tu samochodem będzie wjeżdżany, ale pewnie w zimę będzie. No i co? I tyle. Ściany pomalowane. Następnie przygotowałem podłogę, czyli wszystko trzeba ładnie poczyścić, pościerać jakieś zgrępy, jakieś tam kropelki, kropeczki są, yy, szpachli, gdzieś trochę tynku, więc to wszystko wyczyszczone zostało do równego ładnie.
I zagruntowane. Po wyczyszczeniu oczywiście jeszcze trzeba to odkurzyć w miarę dobrze, żeby tego pyłu za dużo nie było tam kurzu. Potem zagruntowane, grunt, grunt zwykły, najzwyklejszy grunt do gruntowania, taki jak się daje pod farbę. Pod ten. Można dawać jakieś tam specjalistyczne, droższe pewnie, ale to moim zdaniem jest bez sensu. Więc ja zagruntowałem to zwykłą tam emulsją gruntującą. Poczekamy teraz, żeby to wyschło i bierzemy się za malowanie. Ale tutaj to jest mały problem, mały pikuś, jak to się mówi. Zaraz Wam pokażę coś, co mi tutaj troszeczkę denerwuje. Jak widać, nie miałem zrobionego tutaj przodu, nie mam kostki cały czas i to tak sobie było, jak było. Jakiś tam styropian niedocięty jeszcze i tu jest wieniec górny. Tu widać, tu widać, tu widać. Jest na tym papa. Tu jest ta posadzka już właściwa z garażu. Tu widać też styropian, ten, który jest pod spodem. Jest folia alu, ta dawana do ogrzewania, chociaż tutaj jest garaż mój nieogrzewany. To jest folia, która była, jest pod spodem, pod styropianem. Ona tak troszkę wystaje. I tutaj jest taki właśnie problem, jak zrobić te przejście, żeby tam kiedyś woda może trochę nie zaciekła. Ale pewnie są jakieś specjalne systemy. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Mi tutaj woda nigdy nie podchodziła, ze względu na to, że mam piach i spadek lekko od garażu w tamtą stronę do wyjazdu, więc nie ma tu raczej problemu, żeby w tą stronę poszła woda. Ale tak jakoś sobie pomyślałem, tu wziąłem po prostu zwykłą folią w płynie, zamazałem to, żeby tam trochę tej wilgoci nie ciągnęło. Tą folię, która jest pod spodem, pod styropianem, za chwilę jak wyschnie folia, przykleimy tutaj na jakiś klej lub nawet na silikon zwykły do tego, do tej już posadzki, czyli da nam to taką osłonę, jak gdyby tego, że nie będzie widać tego styropianu pod spodem. Nie łudźmy się, że to będzie jakaś taka super zapora przeciwwilgociowa, ale mam nadzieję, że tutaj nigdy woda się nie dostanie. Poza tym nie mam zielonego pojęcia, co zrobić tutaj, żeby jak gdyby oddzielić tą posadzkę od kostki, która będzie, bo z tej strony będzie już, jak tutaj się zamykają drzwi, brama, tak? To tu z tej strony będzie już kostka widoczna, a z tej strony mamy, jak widać, tą posadzkę. No i, i teraz wypadałoby też dać jakąś taką izolację, chociaż centymetr, dwa centymetry, żeby bezpośrednio się nie stykały. Więc ja mam tam jakieś coś i dam taką folię. Pokażę też to później może na zdjęciach, jak to wymyśliłem. Czy to zda egzamin? Nie wiem. Nie boję się tak za bardzo, jak wam mówiłem, tej wody, ale tylko chcę, żeby to było wszystko jakoś tam w miarę pozasłaniane, żeby tam yy, Było troszkę lepiej niż, niż będzie, bo widziałem też, że nie dają żadnej izolacji, czyli przejście z tej posadzki bezpośrednio od razu dotyka się kostka brukowa. Też tam nic strasznego się nie dzieje. No, no, zimno nam i tak idzie dołem, idzie też bokami, pomimo że jest to na ścisk zrobione, to tam jest tylko kawałek gumy, która dociska jak gdyby do, do ściany tam, do tej całej prowadnicy, więc zimno i tak sobie nam pójdzie trochę tutaj górą, także pójdzie pewnie też trochę dołem. Dobra, to na razie schnie, a ja mam coś tam innego się podłubię, a później Wam pokażę już, jak to będzie wyglądało, jak w miarę to tutaj obrobię. Zwykłe wiaderko, farba wlana. Ja mam akurat taki kolor jasno-szary. Nie wiem, czy jej nie, nie ściemnię jeszcze, zobaczymy jakimś barwnikiem, ale na razie będzie, pierwsza warstwa będzie pociągnięta taką jasną. Tutaj nie bawię się w jakieś tam super coś tam, niepotrzebna żadna drabinka, nic, namaczam tylko cały wałek i pojechali. Ja dodałem trochę do tej farby jeszcze wody, żeby była rzadsza na pierwszy raz, bo to nie jest oryginalna bańka oczywiście, to jest taki pojemnik, który sobie wykorzystuję. Dodałem wody po to, żeby była rzadsza, wtedy lepiej się rozprowadza, mniej wam jej pójdzie, a ta pierwsza warstwa i tak robi bardziej też tak samo właśnie jak gdyby grunt, czyli dodatkowo to, co mieliśmy już zagruntowane zwykłym gruntem, to jeszcze gruntujemy. Tu w szczelinach na razie nie wiem, nie mam pomysłu, ale najprawdopodobniej pójdzie normalny cokół, cokół z płytki gresowej. Wykorzystana będzie płytka też ta, która mi została, tam zostało chyba z pięć płytek mi z pomieszczenia w salonie. Jest też w kolorze szarym, także przytnę sobie na sześć siedem centymetrów paski i walnę w koło, w koło walnę jeszcze cokolwiek. Także co, tutaj nie będę Wam pokazywał, jak się to, to maluje, no bo to każdy mniej więcej wie. Tu jakoś za bardzo nie trzeba się nad tym yy, zastanawiać, od, żeby wszędzie trochę to doszło. Tą drugą warstwą już wtedy trzeba lepiej, lepiej pilnować się, żeby, żeby nie pozostawały jakieś takie y, typu czegoś takiego, jak nam kapnie, prawda? Takie coś, to żeby to już nie pozostawało, to przy tej drugiej warstwie trzeba się bardziej, lepiej pilnować. I tyle. No, no i uważać, żeby właśnie nie zostawały jakieś takie mm, rzeczy, które zostały jak gdyby niedokładnie sprzątnięte. Tak jak tutaj mamy jakiś kawałeczek paprocha. Takie paprochy trzeba też wyrzucać, żeby potem nam nie przeszkadzały. Także ja jadę, pokażę Wam efekt po pierwszym razie.
dziesięć minut. Pierwsza warstwa skończona. Teraz poczekamy trochę, niech to wyschnie. Trzeba to też właśnie uważać, żeby nie nasypać znowu piachu, czy, czy tam brudów nie naleciało. Ja zaraz zamknę bramę i chwila przerwy. Tą farbę dokupowałem. Miał być też jasny siwy, ale wyszedł taki ciemny siwy, czyli będzie trochę inny kolor niż był zakładany, niż zakładałem. Chociaż to jest bez różnicy, czy on jest trochę jaśniejszy, czy ciemniejszy. I tak teraz pomalutku cały garaż trzeba pomalować. Faktycznie schodzi to dziesięć dwadzieścia minut i, i mamy skończone malowanie. Także jedziemy dalej. Tak jak wcześniej, bez żadnej drabinki, bez żadnej tam nic, namaczamy sobie. Farba jest teraz gęsta, już nie rozrabiana z wodą, także tu można zrobić zawsze taki cokolik, jak się postaramy. Można zrobić też tak pionowy, ale wtedy tutaj by mi tak za bardzo był chyba wysoki, więc ja zrobię tylko taki jak gdyby niziutki. Z tym, że właśnie tu na tej ścianie będzie dany, będzie dany cokolik mały, ze względu na to, że tam jest szpar. Tu raczej nie będę nic dawał, nie będę już zmieniał, czyli tak zostanie jak zostanie. Taki cokolik zostanie z farby. Dobra. Ja do roboty i zobaczymy, jak to później wyjdzie suma summarum. Nie ma co tutaj więcej nagrywać ani pokazywać. Zobaczymy sam koniec. A więc już jest po robocie, pomalowałem drugi raz. Zrezygnuję jednak z cokołów. Nie będzie nigdzie cokołów dawanych. Będzie tylko ta obwódka, która wyszła z farby. Tam, gdzie jest ta szczelina minimalna pod tym, po prostu przejadę silikonem. Ze względu na to, że tu miałem dawać cokoły te z takiej płytki, która mi została, ale jednak Ania twierdzi, że wcześniej czy później tu będzie i tak dany terakota lub gres. Pewnie będzie, ale pewnie później niż wcześniej. I żeby potem pasowało, to tam nie kombinować, to na razie zostawimy tylko tak, jak jest, czyli będzie to tylko ta obwódka zrobiona z farby, taki cokolik mały. I przechodzimy do rzeczy drugiej. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi z wjazdem do garażu. Popatrzcie.